Słuchaj mnie, to jest serwer, na którym można robić własne państwa. Więc postanowiłem, że sam spróbuję zrobić państwo. Lecz to, jak mi się udało, czy mi się nie udało, zobaczycie później. Więc tak, y, chciałem stworzyć piękny, y, wolne miasto Kraków. Ale zbytnio nie wiem, jak to zrobić. Więc tak, pozostało pierwsze pytanie. Jak założyć państwo, gdzie się znaleźć na mapie i jak zdominować serwer i jak zrobić dobre prosperujące państwo. Okej. Gdzie jestem? Okazało się, że zrespiłem się gdzieś w okolicach Gdańska i czekała mnie długa podróż do Krakowa. Gdzie ja jestem? Jak to, to zmi-, to zni-, te... Więc tak, żeby w ogóle cokolwiek zrobić, potrzebowałem podstawowych rzeczy, takich jak drewno oraz kobel, które zbierałem po drodze do Krakowa. Ale przecież nie mogło być tak pięknie. Więc jako nowy gracz startowałem od razu, no gorzej. Więc po dotarciu do Krakowa zdałem sobie sprawę, że przecież Kraków już jest zajęty. Więc musiałem znaleźć inny teren. Chciałem koniecznie w Europie, więc znalazłem Transylwanię, że Transylwania jest niezajęta, więc tam się udałem. Kiedy tu już dotarłem do owej Transylwanii, zacząłem się kopać, ponieważ zauważyłem, że już tam kiedyś ktoś miał bazę. Okazało się, że mnie widać na mapie, jakiś ludzie z innych państw mnie podbili, zabili. No to się wkurzyłem i poszedłem do Brazylii, gdzieś się tepnąłem do Ameryki. No i się tepnąłem do Haiti. No i na tej Haiti też nie mam akur- akurat nagrań z Haiti, bo musiałem nie nagrać. Yy, ale na tym Haiti chyba byłem godzinę, coś tam pobudowałem, ale zdałem sobie sprawę, że Haiti jest bardzo złym miejscem do zaczęcia cywilizacji. Dlatego, że było już w większości skolonizowane Haiti. Przez co musiałem się udać do Brazylii, gdzie stało się podobnie. Założyłem swoje własne państwo, gdzie znowu mnie podbili i z-, ustawili sobie set home w Brazylii, przez co musiałem im oddać całe państwo. Więc znowu udałem się na Syberię, ale co było dalej, to już zobaczycie sami. No i ogólnie po tym, jak y, oczywiście założyłem państwo na Syberii, no to nie zgadnijcie, co się później stało. Zacząłem tak jak z Brazylią, czyli wykopałem kopalnię. Po czym znowu przyszli potężniejsi gracze i mnie zaatakowali. Więc tak.
Powrót do bazy nie był możliwy przez to, że to było czterysta cztery. czterysta cztery mia-, było ode mnie dosłownie dwieście kratek, więc gdzie bym nie poszedł i tak by szybko do mnie przyszedł, przyszli. Więc... <laughs> Więc z automatu postanowiłem, że po prostu zostawię to państwo już w spokoju, bo już nie, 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 nie chciałem się denerwować. Aż w końcu zdarzyła się, powiedzmy, nadzieja, ponieważ znalazłem gracza, który już gra od paru edycji. Postanowiłem, że może mi dać trochę porad oraz trochę sprzętu i zobaczycie to dalej, co będzie. I ogólnie to jest tyle materiału. Nie, nie chcę wam tego pokazywać, bo to byłoby dobre dziesięć minut materiału, jak to chcę streścić do ośmiu minut ten materiał, więc w skrócie, najmocniejszym skrócie, jakim mogę zrobić streszczenia tego, tych czterech godzin prawie materiału. Zrobiłem kolejne państwo syberyjskie, jak możecie się domyśleć, no upadło. A więc, yy, co się stało później? No to później z tym nowym, yy, co go znaleźliśmy, postanowiliśmy, że albo założy, bo się wtedy pokłóciliśmy. Ja chciałem zrobić państwo na Grenlandii, kiedy on chciał na Madagaskarze. No rozumiecie tą ironię, nie? Jedna tam ciepła, tam zimno. Haha. Ale dobra, no to żeśmy tam się kłócili, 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 aż w końcu się ro-, rozłączyliśmy i ten y, miał państwo dwie osobo-, dwuosobowe na Madagaskarze, gdzie była jakaś tam potyczka mała, ale no nie, nie, nie chcę wam tego, no teraz to zgubiłem, już nikt się nie chce. A ja założyłem państwo w końcu na Alasce z moim kolegą, kolejnym kolegą, jakimś no-name'em, którego znaleźliśmy, jeszcze jednym kolegą później. No i tak nam się to państwo rozrosło do około dziewięciu osób. To było dużo, duża liczba. Mieliśmy pięćset prowincji. Nie, pięćdziesiąt, <laughs> wróć, pięćdziesiąt prowincji. Ale i tak wtedy to rozwijaliśmy, rozwijaliśmy, rozwijaliśmy. Aż w końcu mój kolega mówi, że ej, przecież tu jest jeszcze jeden kolega, który ze, ze szkoły, który mówi, że tutaj gra. Więc <laughs> on miał państwo gdzieś w Rosji, więc co mogliśmy zrobić niż po prostu pogadać z nim, żeby zrobić sojusz. Okazało się, że jest do nas agresywnie nastawiony i po prostu chce nas podzielić, więc wysłał swój, on miał sojusz pięciopaństwowy, czyli około plus minus siedem osób tam było. No i wysłał tą hordę na nas, którzy byli, mieli enchantowane ity i byli ogólnie lepsi od nas. A wszystkie bitwy znalazłem i zapisałem, więc ma-, macie tutaj, no, pokazane. <laughs> A tak szczerze, ja was przepraszam, że w tym materiale jest tak mało w ogóle tego Minecrafta i to jest po prostu opowiadany materiał. Nagrywam to już od trzech dni, to edytuję. To jest ostatni dzień, gdzie chcę to po prostu dokończyć. Więc w skrócie najmocniejszym. Pierwsza bitwa, dajmy. Daj, nazwijmy tą bitwą pod Alaską, bo to było na Alasce. No to oni wyszli hordą czterech osób, kiedy nas było trzech, z czego ja nie, nie umiałem w P V P, więc nas pokonali. Kolejnym razem myśmy wygrali, za drugim razem też i były jeszcze cztery inne bitwy. Więc w później w te bitwy yy, wyglądały w miarę tak. Pierwsza bitwa, oni nam się wbijają na port i idą do na naszej bazy, my się barykadujemy. Później idziemy na nich, przegrywamy, kraftujemy sobie na szybko ity, idziemy na nich, przegrywamy, idziemy na nich, przegrywamy, aż za czwartym razem wygrywamy. Później dają nam ultimatum, że albo im płacimy co jakiś czas ile, jakąś tam sumę pieniędzy, to nas przestaną atakować. Powiedzieliśmy, że nie, że no nie będziemy się wykorzystywali. Więc po prostu zaczęli nas najeżdżać co jakiś czas, więc powiedziałem, że na razie nie będę grał przez tydzień. W tym, w tym samym czasie jeden z naszych najlepszych y, osób w państwie po prostu wziął i opuścił państwo, tak. Więc ska- zostaliśmy skazani na śmierć, przez co wybudowaliśmy w miarę jakiś tam mur wobec tam naszym państwie, zrobiliśmy coś w stylu Sejmu, jakąś tam konstytucję śmieszną. Aż w końcu znowu zrobiliśmy sobie przerwę, bo nam się nawet to nie chciało grać. Więc dołączyłem tam w ostatni dzień przed zakończeniem yy, tego serii. No i po prostu zacząłem maj- majnować, sprawdzałem jakieś tam nowości, które, znaczy rzeczy, które co tam dają w, za punkty surowców i w sumie tyle. Więc jeżeli chcecie ze mną zagrać w sumie jeszcze w, no, na nowej edycji, która będzie w sumie, jak wy to widzicie, już jest, to możecie wejść na mojego Discorda i mi po prostu albo na P V napisać, albo na odpowiednim kanale, który na pewno zrobię do tego, więc oczywiście link macie w opisie. Więc a na razie trzymajcie się i cześć.